Ty miałeś inne motywacje?
Ym, Moje motywacje to są bardzo... Ja ogólnie całe życie mówiłem, że nie pójdę na studia i dosłownie przed... Yy, I właśnie je kończę i uważam, że to była bardzo dobra decyzja, bo pójście na te studia dało mi bardzo dużo.
I właśnie je kończysz.
Dało mi wiedzę przede wszystkim prywatną, ale też wiedzę, mm, no jak pomagać tym innym ludziom i jak ważne jest żywienie i dbanie naprawdę o własny organizm.
Nie chciałeś iść na studia, trafiłeś do Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych, właśnie kończysz trzyletni proces kształcenia i co nagle, od, w którym momencie odczarowały ci się te studia? Bo ja rozumiem, że studia są do niczego niepotrzebne, to taki ogólnie panujący frazes. Tak było też u ciebie?
Tak, myślałem, że dla mnie mm, po prostu studia to zmarnowanie czasu, ale wybrałem właśnie bardzo dobry kierunek, no bo to jest takie, ten temat jest życiowy, każdemu naprawdę może się przydać i to już na pierwszym roku, jak zaczęliśmy mieć takie y, już te dietetyczne takie tematy, to coś, coś mi się po prostu z tym spodobało. Bardzo mnie to ciekawi i się cieszę, że tutaj jestem.